Proszę Państwa, więc żeby przeciąć jakiekolwiek wątpliwości, czy ja jestem w PO, czy nie jestem w PO, postanowiłem absolutnie jednoznacznie raz na zawsze zakończyć moją obecność w Platformie Obywatelskiej, składając rezygnację z bycia członkiem Platformy Obywatelskiej i rezygnację z bycia członkiem klubu Platformy Obywatelskiej. Powiem też dodatkowo, że nie wyobrażam sobie, jestem pewien, że tego słowa dotrzymam, żebym kiedykolwiek jeszcze był w Platformie Obywatelskiej. Więc jest to moje nie tylko rozstanie w tym momencie ostateczne, ale rozstanie ostateczne w ogóle. Platforma stała się partią zbyt konserwatywną, właśnie konserwatywną z resztkami partii liberalnej, aby ktoś o moich przekonaniach mógł dalej w tego typu formacji funkcjonować. I po drugie, też jednocześnie z całej jakby z całą mocą odrzucam jakiekolwiek spekulacje na temat tego, że moje wyjście z Platformą jest jakoś dogadane, porozumiane, uzgodnione, czy jest elementem jakiegoś planu z kierownictwem Platformy. To jest tylko i wyłącznie moja osobista decyzja, na moje ryzyko, na moją odpowiedzialność ze wszystkimi konsekwencjami. Pokażę Państwu dwa pisma. To jest właśnie rezygnacja z członkostwa partii, tak? W dniu dzisiejszym wypełniona. I to jest rezygnacja z kolei z klubu, skierowana do szefa klubu, też z dniem dzisiejszym wypełniona, tak?